Hejka, witam Was w kolejnym odcinku z serii Aspiracje. Jest to nasz czwarty już odcinek z tej serii i powoli zmierzamy tutaj, żeby wypełniać te nasze pierwsze aspiracje. Już jesteśmy coraz bliżej, już można powiedzieć, że niedługo będziemy kończyć aspiracje naszej tutaj simki, dlatego w dzisiejszym odcinku też będziemy wkraczać w erę, gdzie musimy kolejne pokolenie zacząć robić. Także przed nami dzisiaj właśnie wesele. Ogólnie standardowo zaczynamy sobie dzień, no dzisiaj właśnie idzie do pracy, żeby troszeczkę pieniążków sobie zarobić. No i będziemy właśnie robić sobie to wesele. I to wesele planuję w sumie zrobić albo w piątek, albo w sobotę. I tak sobie myślę, że może lepiej by było zrobić je w sobotę. I wtedy wezmę sobie po prostu nasi simowie tutaj wolne, no bo tych wolnych jeszcze dni mają sporo. Dzisiaj nasza simka, co prawda ma wolne, dlatego będziemy dzisiaj z nią iść oczywiście na trening, żeby ona dalej tą umiejętność wspinaczki sobie zwiększała. Bo właśnie musimy zdobyć 7. albo 8. poziom w tej wspinaczki, żeby dojść na szczyt tej góry Komorebi, bo to jest właśnie teraz nasz punkt, który musimy tutaj zrobić z tej aspiracji. No i zostanie nam wtedy ten jeszcze 4. poziom do zrobienia, ale wydaje mi się, że właśnie w tym momencie zajmiemy się tym zdobyciem szczytu góry, ale też musimy z Pandeli troszeczkę popracować, no bo on jednak troszeczkę jest w tyle z tą aspiracją, bo dopiero ma pierwszy poziom zrobiony, nawet nie całkowicie, bo to jeszcze nam tam jeden punkt został. Też ogólnie możecie się teraz zastanawiać, Boże, Simdora pisała na Instagramie, że jej się popsuł komputer, wszyscy myśleliśmy, że nie będzie filmików. Otóż nie, nie, kochani. Co prawda zepsuł mi się komputer, ale mój brat kochany podpiął mi po prostu te wszystkie moje rzeczy, te wszystkie moje dyski do swojego komputera, dlatego możemy sobie pograć właśnie na tym save'ie, który właśnie tutaj jest. Jeszcze w poprzednim odcinku mówiłam Wam, że będę budować salę weselną, która właśnie będzie nam potrzebna do tego odcinka, do tego wesela, bo chciałabym właśnie zrobić w tej po prostu miejscowości tą salę, to wesele. Dlatego właśnie, jak widzicie, tutaj powstała taka w sumie sala weselna, którą Wam, no myślę, że teraz pokażę bliżej, a potem zrobimy sobie właśnie za 2 dni w niej ślub. Tak wygląda ona z zewnątrz i starałam się właśnie zachować taki klimacik, ala co właśnie są te domki tam dalej zrobione, także są tutaj takie dziwne świetliki na górze, ale właśnie tutaj też są podparte na przykład te części takimi kolumnami. No i dobra, zobaczmy, jak to w środku w ogóle wygląda, bo jeszcze tutaj na samej górze, znaczy bardziej w tym jednym pomieszczeniu, zrobiłam takie miejsce z sypialnią i właśnie z łazienką. Stwierdziłam, że może ktoś tu będzie chciał sobie odpocząć przed weselem albo w czasie wesela, para młoda czy coś takiego. No i stwierdziłam, że to będzie fajne. Ale tutaj właśnie to są te dwa świetliki, które są takimi świetlikami, właśnie tutaj nic nie ma. Także dobra, spójrzmy na razie na tą salę weselną. Jak widzicie, ona wygląda w ten sposób i tutaj chciałam używać właśnie tylko śnieżnej eskapady i ślubnych historii, ale jednak okazało się, że lepiej by było użyć tutaj większej ilości dodatków, to będzie zdecydowanie lepiej wyglądać, dlatego to właśnie jest ta sala weselna. A teraz przechodzimy do tej sali, w której będzie wesele w sumie. No i tutaj będzie można sobie tańczyć, tutaj są stoły, tutaj jest też miejsce dla pary młodej, tutaj będzie można sobie jakieś podać jedzenie. No i tutaj jest w sumie korytarz taki wejściowy, w którym umieściłam bar, Że można sobie właśnie tutaj drinki pozamawiać. Tutaj jest jakieś, nie wiem, po prostu takie dziwne pomieszczenie, bo nie wiedziałam, co mam tutaj zrobić. No i są też toalety, no te toalety tutaj większość miejsca zajmują, ale przynajmniej nikt się nie zsika przynajmniej na weselu. No i jeszcze mamy tutaj taras taki na dworze, tylko że tutaj już nie wiedziałam, co mam zbytnio zrobić, bo stwierdziłam, że właśnie będzie za zimno, żeby tutaj robić wesele, więc zrobiłam tutaj po prostu takie, no takie ławeczki, żeby można było sobie, nie wiem, przyjść, zobaczyć, usiąść, podziwiać naturę w śniegu czy coś takiego. No i jak widzicie, też jest tutaj dużo drzew, jest też tutaj jakieś bajorko, no w tym akurat nie można się ani kąpać, ani łowić ryb, bo jest po prostu zamarznięte, ale wydawało mi się, że będzie właśnie lepiej to wyglądać z tym. No i dobra, idziemy się wspinać. Już pokazałam Wam wszystko, mam nadzieję, że Wam się podoba. To też będzie do pobrania w galerii, gdybyście chcieli sobie w tym pograć. Co? Nie uwierzysz, że ale coś tam jest przeuroczy Lejzeń. Dobrze, zajmij się jakimś właśnie Jun Yoshida, a nie moim facetem. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej afery weselnej z Carlosem, może go nawet nie zaprośmy, to będzie wtedy nie, no, wtedy na pewno nie będzie żadnej afery. Może teraz spróbować wspiąć się na najwyższym szlaku wspinaczkowym oraz porozmawiać z innymi simami o rozpisce szlaku. <gasps> Dobra, czyli to jest dobry plan. Wydaje mi się, że to już można, czyli na najwyższej ściance wspinaczkowej, czyli można już się wspinać? A ja wolę to po weselu zrobić, bo żeby ona w ogóle wesele miała, bo jak ona się zabije tam. Przy okazji wbił jej się tutaj też 5. poziom sprawności fizycznej. O, i mamy tutaj ścieżkę do wyboru dla naszego sima. Kim on będzie? Czy będzie florystą, czy będzie botanikiem? Ale wydaje mi się, że botanik będzie lepszy, bo florysta to od kwiatków jest, a nasz botanik, nasz pandali to raczej ma własny ogródek, dlatego botanika mu tutaj wybierzemy. Dobra, nasza simka tutaj ma niestety już kontuzję z tego, co tutaj widzę, więc ona niech już tutaj zostawi tą ściankę. Ale jak ona właśnie ma dalej tę kontuzję na takiej jakby średniej ściance, no to ja się boję, co z nią będzie, jak ona będzie zaczyna wchodzić nie wiadomo gdzie. A i właśnie, bo w sumie dzisiaj robimy to wesele, ale to wesele będzie tak naprawdę małżeństwem dla pieniędzy, tak jak w sumie widzieliście w tamtym odcinku na miniaturce. Bo właśnie nasz panda Lee tutaj, no właśnie próbuje zdobyć jakiś tam spadek, dlatego zobaczymy, ile tego spadku też dostanie i on, żeby zdobyć ten spadek, to właśnie musi się tutaj z naszą Simką ożenić. Ogólnie mam jeszcze tutaj w planach poprosić takich różnych ludzi po prostu o to, żeby oni jakiś tam udział w swoim tym naszym weselu po prostu mieli. Dlatego ja będę chciała tutaj, nie wiem, na przykład z tym, jak on w ogóle ma na imię? Z Kado, bo to jest akurat nasz przyjaciel tej naszej Simki. Właśnie poprosić o coś, żeby kimś został, tylko że ja nie wiem kim jeszcze. Nigdy tego nie robiłam i obawiam się, że zaraz może się okazać, że mi się zepsuje po prostu całe to wesele, bo te ślubne historie, no wszyscy wiedzą, że są troszeczkę zepsute, także może być śmiesznie w tym odcinku trochę. I jeszcze Panda Lee niech może kogoś poprosi, żeby też ktoś czymś był, ale nie Carlosa, błagam. W ogóle on nie ma żadnych przyjaciół. Mamy, nie no, Lawinia może być, ale no dobra, to musimy z nią się najpierw zaprzyjaźnić jakoś tak więcej. Może niech ona będzie kompanką z kwiatami na przykład na ślubie. Ej, ona się nie zgodziła. Dobra, to trzeba chyba zaprosić dopiero na takie coś, jak się jest po prostu przyjacielem, a my nie jesteśmy z nią przyjaciółmi jeszcze. <laughs> W ogóle oni nie mają przyjaciół, zacznijmy od tego. Ona ewidentnie nie chce się z nami jakoś kumplować, <laughs> nie wiem, jakoś tak pospadały te wszystkie relacje. No dobra, no to nie będziemy mieć po prostu żadnych przyjaciół na weselu. Dobra, przy okazji zaprosiłam jeszcze tą chyba żonę tego naszego kolegi i ona właśnie to jest ta <laughs> I właśnie z nią też sobie tutaj pogadajmy, żebyśmy mieli właśnie kogoś w ogóle na tym ślubie, na tym weselu, żeby zaprosić. Ja w ogóle tak się bardzo skupiłam na tych aspiracjach, że ja w ogóle zapomniałam, żeby oni jakiś przyjaciół mieli i w ogóle kogokolwiek. Dobra, niech ona zostanie naszą... No i gdzie ty idziesz? Kompanką kwiatów, chodź tu. Kompanką z kwiatami na ślubie będziesz, czy nie będziesz? No, ta się zgodziła, dobra. Dobra, nasza simka dopiero za 4 godziny ma do pracy, dlatego jeszcze wykorzystajmy to, żeby ona weszła sobie parę razy na tej ściance wspinaczkowej. Już chyba jej ta kontuzja przeszła, ale to jest tak strasznie wkurzające z tą kontuzją. Znaczy ja rozumiem, że to powinno być, bo to tak bardziej urzeczywistnia to wszystko, co my tutaj robimy, ale mnie to po prostu irytuje. A, no i znowu ma kontuzję. Ja nie wiem, ile ona musi odpoczywać, żeby tej kontuzji nie mieć, ale dobra, niech ona już po prostu zejdzie z tej skałki. No nie, już złaź stąd. Niech ona idzie do tej pracy. W ogóle ona ma analizowanie przeciwników i ja nie wiem, o co z tym chodzi, ale ona zawsze ma to ukończone, a ja nic takiego nie robię. <laughs> Jakby nie wiem, na czym to polega, ale to dobrze, że przynajmniej nic nie muszę robić. Boże, jaki on jest spięty! Widmo niepokoju, obawa przed pracą bez perspektyw. No ale przecież możesz mieć awans, jeżeli będziesz miał 2 punkty logiki. To przecież chyba logiczne, nie? Nie wiem, o co chodzi z Pandali, ale niech on sobie zrobi, o, kociołek dla jednej osoby. A kurczę, jakie to jest drogie, to może lepiej nie. Carlos, zostaw mnie. Czy powinniście się zaprzyjaźnić? No idź, tylko żebyś się ze mną nie przyjaźnił. Czy Carlos? No dobra, no chodź, no może chcesz mnie przeprosić za wszystko, co ty wyprawiasz. Tylko się nie całujcie już, dobra, no może to będzie nasz kolega, może już mu przeszło. No jeszcze do kibla mi wchodzi, no weź ty kurde. O, mamy awans, tutaj nasza Kamil ma i mamy 4000, także jest to całkiem duża tutaj u nas kwota. No ale prawdopodobnie większość wydamy na wesele i musimy jeszcze zrobić stroje naszym simom na ich ślub. I właśnie nie wiem, czy te stroje to zrobić, wiecie, takie zwyczajne stroje, czy może jednak jakieś takie stroje z śnieżnej eskapady. Może w sumie byłoby to całkiem fajne, dlatego proponuję właśnie takie stroje im tutaj pozakładać. Także to było bardzo szybkie, tylko właśnie był taki beżowy strój wybrałam. Wydaje mi się, że całkiem fajnie to będzie wyglądać, bo ten czarny był taki zwykły, wiecie, czarny, czarny. Wtedy nie ma tutaj zbytnio białych strojów, z czego ubolewam trochę, ale ten mi się spodobał jako taki strój weselny. Co sądzicie o tym? No, teraz mi nie powiecie, ale mi się wydaje, że nawet całkiem fajnie to będzie wyglądać. Jeszcze chciałabym jakąś fryzurę jej tutaj inną dać. Może właśnie z tej śnieżnej eskapady coś się innego znajdzie, bo teraz ona ma takie właśnie takie coś, ale na przykład, takie fajnie to, ej, fajnie to wygląda na przykład to. No i dobra, to właśnie będzie strój naszej simki na wesele i to będzie właśnie strój Pandali na wesele, chociaż jest taki bardzo ponury. Jeszcze jakieś wampiry mi się tutaj kręcą. Idź sobie, kobieto. Ja jestem przed weselem, nie będziecie mnie tutaj kuć w szyję, bo chcę ładnie wyglądać na weselu czy coś takiego. Ten Pandali dalej spięty. On w ogóle, ja nie wiem, czy on w ogóle to wesele chce. On taki spięty przez cały czas. I musimy w ogóle tort weselny jeszcze kupić. Czy może aż tak bardzo nie szaleć, bo w sumie za dużo ludzi to też nie będzie na tym po prostu weselu, bo nie znamy tyle osób, ale ten mi się podoba, ten okrągły tort weselny sobie tutaj zamówimy, weźmiemy sobie, tutaj go kupimy i jak on wygląda w ogóle. Ale całkiem duży jest, dobra, no to sobie go na razie do lodówki tutaj dam, no może, żeby on nam się nie zepsuł. I Carlos do nas dzwoni, co ty chcesz? Spoko, uprzyjemnia każdą chwilę ci Rico, okej, spoko. Co z tego, że jest wesele, trzeba zrobić trening przed weselem, prawda? Dlatego idziemy sobie od razu na tą ściankę. Niech pan Dali z nami pójdzie. Dobra, niech ona się powspina. Ja bym chciała w sumie Nie wiem, co z tym gościem zrobić, bo... <laughs> A dobra, idź się popływaj. Nie, nago, jakim nago? Popływaj sobie tutaj w gorącym źródle, nie wiem, zrelaksuj się przed tym ślubem, bo ty bardzo spięty jesteś przez to wesele. Ma jeszcze 11 godzin w ogóle, żeby małżeństwo dla pieniędzy zawrzeć, także akurat dzisiaj jest ostateczny termin na to. Dobra, i chyba możemy już zaczynać to wesele, bo już jest w ogóle po 15, ale dobra, musimy ten tort jeszcze tylko wziąć ze sobą. O, planuj spersonalizowane wydarzenie ślubne, no to idźcie sobie tutaj właśnie to wydarzenie ślubne zrobić. No i dobra, no to zróbcie sobie, no ceremonia ślubna, tak? W ogóle patrzcie, ile ta ceremonia ślubna kosztuje. 1000 simoleonów, Matko Boska. Dobra, zaproszę wszystkich, których tutaj znam. Może ktoś przyjdzie, może nie, ale no, mam nadzieję, że ktoś przyjdzie. Dobra, na pewno złóż przysięgę małżeńską, na pewno pokroimy tort, możemy jeszcze jakiś małżeński pocałunek wziąć. Dobra, tutaj ja im potem ustawię te stroje, bo ja wiem, że to nie działa, jak ja im ustawię, że mają ten strój założyć, także i idziemy sobie tutaj do naszego lokalu weselnego, który zbudowałam. Tutaj tak średnio to wygląda, bo śniegu nie widać. <laughs> I teraz tak, ja bym chciała jeszcze miejsce na tort znaleźć, tylko że zapomniałam, <laughs> że przecież ja tutaj nie zrobiłam miejsca na tort, no i po prostu udana jestem. Ej, gdzie jest ten tort? A dobra, już myślałam, że ten pan Dali zgubił, ale dobra, to nasza simka powinna mieć. To dobra, tutaj damy sobie ten tort. To jesteśmy już tutaj, no to wydaje mi się, że nie ma co tutaj więcej gadać. Czemu mi tu wyskakują jakieś trzy kropki? Co tu się zepsuło? No czy już się zepsuło coś? Błagam was. Nie, no to już coś tu się zepsuło, ja... Jezus Maria, nie wiem, co ja mam wybrać. Dobra, zbierz simów w alejce. Wszystkich, którzy tutaj są, żeby oni sobie tutaj poszli. Ja muszę jeszcze w ogóle tutaj jedzenie zrobić. Czy oni się mnie słuchają, czy się mnie nie słuchają? Dobra, chyba idą tam. Aha, a oni tutaj się zebrali. Boże, a nie można pod łukiem się zebrać? Albo siadajcie tutaj, nie wiem. Proszę zająć miejsce. O, dziękuję bardzo. A pani mogłaby <laughs> zdjąć kask na tym weselu chociaż? Dobra, jedzenie już mamy, tort jest, także można chyba już <laughs> zacząć to wesele robić. A ja coś czuję, że to będzie tragedia, że nikt tutaj się słuchać mnie nie będzie. Dobra, przejdź alejką w stronę ołtarza, ty też może przejdź alejką w stronę ołtarza. Co ty robisz? Kaszlesz, a w ogóle się zatrzymałaś na środku. No przestań mi łazić tutaj, kurde, po środku. No i dobra, mam pytanie, dlaczego nie możecie złożyć przysięgi? Jak w pobliżu nie ma połówki twojego sima? No przecież tutaj stoi. Nie wiem, czy coś tu jest zablokowane, czy co? No jest narzeczony, to dlaczego nie możecie tutaj ślubu wziąć? No jak nie możesz? Jak nie ma drugiej połówki? Jezus Maria. No a tutaj mogę złożyć przysięgę małżeńską, to może ten łuk jakiś jest zepsuty. Dobra, weź tutaj sobie stań. Ty sobie stań tutaj, ja to zrobię po swojemu, bez tego łuku głupiego. Przestańcie gadać, ludzie czekają. Dobra, nie wiem, tutaj złóż przysięgę małżeńską po prostu i pocałuj. Dacie radę to zrobić dla mnie? Udało się. No nie w tą stronę. Co wy robicie? No Boże, wiedziałam, że tu będą jakieś problemy z tym. No to nie możecie się tutaj ustawić. Ja nie mogę, no po prostu no nie wytrzymiem. Co to jest w ogóle? Dobra, ja już nic nie mówię, po prostu bierzcie ten ślub. No, bierzecie już ten ślub czy nie? Czy będziecie się zastanawiać teraz? Już wzięliście ten ślub? Bo ja nie rozumiem. No nie, no dalej narzeczona, no złóż przysięgę małżeńską. Dlaczego wy nie rozumiecie, co wy macie robić? Przecież ja wam kazałam wziąć ślub, a wy nie bierzecie tego ślubu. Złóż przysięgę małżeńską i pocałuj. Czy czego nie rozumiesz? Czego nie rozumiesz? Udaje się, udaje się, udaje się. No pięknie, pięknie. I co już?
Wow, wow, udało się, wow. No chłopie, co ty tu robisz? Możesz sobie... No i co ty robisz? Jezu, no oni się jeszcze stukają głowami, zamiast się pocałować normalnie. Dobra, nie wiem, idziemy kroić tort, ja po prostu... Ja wiedziałam, że tak będzie. Aha, to sobie sam pokroiłeś tort, no dobra. Jezu, to jest to wesele jest takie denne, ale dobrze, możecie pokroić ten tort w końcu razem? Czy tak średnio? Aha, zepsute jest. Dobrze, no to nie wiem, a nakarm go tortem? To chociaż to działa? O, działa, dobrze, fantastycznie. Dobra, ja tak sobie myślę, że po tym weselu to my sobie to żarcie każde weźmiemy ze sobą do domu, bo <laughs> tego żarcia jest naprawdę tutaj dużo, a nam się przyda jakieś jedzenie w domu. Także co, jeszcze brakuje nam tylko tańca tutaj, ale co? Musi grać muzyka. <gasps> Zapomniałam tutaj o muzyce. Ej, dobra, o głośnikach w ogóle zapomniałam. Dałam tutaj fortepian, żeby ktoś mógł sobie tutaj ćwiczyć, znaczy sobie pograć, ale no, oprócz tego to zapomniałam dać w ogóle jakiegokolwiek głośnika, więc nieźle. Ogólnie jeżeli podczas tego odcinka też słyszycie jakieś stukanie, to niestety moi sąsiedzi sobie stwierdzili, że będą stukać, jak ja będę nagrywać. Także bardzo Was przepraszam, jeżeli jakieś dziwne dźwięki słyszycie. Dobra, no z tego tańca tutaj nici, ale no wypadałoby może z kimś tutaj jeszcze porozmawiać, więc myślę, że no nie wiem, do północy sobie tutaj posiedzimy, pogadamy z tymi ludźmi wszystkimi. Także tutaj już zakańczamy właśnie tak wcześnie, no nie wiem, czy tak wcześnie. Dostaliśmy 200 simoleonów, nie wiem za co, a gdzie jest mój spadek? Halo, <laughs> gdzie jest mój spadek? To jest to 200 simoleonów, to jest ten spadek? Jeżeli tak, to jestem zażenowana. Dobra, bierzemy całe jedzenie. <laughs> Może ktoś inny tutaj za nas posprząta, ale my właśnie idziemy tutaj do domu teraz. Po tym naszym weselu, wydaje mi się, że fajne wesele. Oczywiście bez błędów nie mogło się tutaj odbyć to wesele. No ja się zastanawiam, gdzie jest kurczę ten nasz spadek? Czy ja nie powinnam go dostać od razu? Czy ja po prostu nie zauważyłam, że ja dostałam cokolwiek? No nie, no nie ma tego spadku. No nie wiecie co. Teraz to mi się smutno zrobiło. I co, ja muszę wszystkiego się dorobić sama? Nie ma naprawdę żadnego spadku od babci albo od dziadka. Przesada. Nie podoba mi się to. Chyba że to było to 200 simolonów, no to jestem w takim razie oburzona. Dobra, mamy kolejny dzień po ślubie tutaj, także nasza simka idzie za właśnie godzinę do pracy, więc już tutaj no nie zdążę się powspinać, ale to nic, no po prostu sobie pójdziemy po pracy i ogólnie dalej ten spadek nie przyszedł, dalej mamy 3000 simoleonów, ale mam nadzieję, że będziemy mieć troszeczkę więcej, żeby rozbudować. Wiecie co, jednak rozbudujemy sobie ten dom w kolejnym dopiero odcinku. Na razie idziemy z naszym pandali, żeby on tutaj sobie popływał jeszcze w tej rzece, no bo to nam się właśnie nie zaliczyło, to był pierwszy poziom, który właśnie musimy zaliczyć. I zrobimy sobie jeszcze, zobaczymy co tam jest na tym drugim poziomie, żeby zrobić. Ale w sumie tam u nas było jakoś tak cieplej, przynajmniej pokazywało, że jest naprawdę ciepło, a tutaj dalej pokazuje, że jest chłodno, więc ja nie wiem, dlaczego tak jest w sumie. Ale no mam nadzieję, że już to się zaliczy i że nie zamarznie tutaj. To teraz takie wiosenne morsowanie. Okej, etap osiągnięty, hurra, w końcu, dobra, wychodź z tego. Dobra, teraz musimy iść na sanki 3 razy, zjeść coś przy pomocy pałeczek, ale też moczyć się w gorącym źródle i założyć kostium z automatu. No to wydaje mi się, że to są bardzo proste rzeczy do zrobienia, dlatego możemy sobie nawet już w tym miejscu tutaj zacząć robić to.
Może tutaj będzie coś, żeby zjeść pałeczkami. Właśnie nie wiem, co się je pałeczkami. Nie wiem, nigri na przykład z tamago, coś takiego to się je pałeczkami, no nie wiem, zobaczymy. Chyba że można Ej, a nie wiem, czy to preferencyjnie się nie ustawia, jak on ma jeść. Nie, nie wiem, jak to ustawić, chyba że to tutaj. Jest, preferencje dotyczące sztućców, to ja bym chciała, żebyś ty wziął sobie pałeczki, a niech będą jakieś takie drewniane i niech sobie to zje teraz. Czy to wtedy zadziała? Zadziałało! Dobra, czyli jednak mój mózg coś tam myśli dobrze. W ogóle nie wiem, czy to tutaj było, ale czy to jest jakiś festiwal, ale tutaj dzieci coś robią w ogóle na samym środku, nie wiem, o co chodzi. Ej, w ogóle on jej nie zna, a ta typiara jest przyjaciółką Kamil i ona jakby była na naszym weselu wczoraj i on w ogóle jej nie zna, co tu się stało. Ale dobra, jeszcze musimy na ten jakiś festiwal założyć ten strój i ja się zastanawiam, kiedy ten festiwal będzie. A, Festiwal Młodości. A to tutaj było to my byliśmy na festiwalu już i mogliśmy coś kupić. A no dobra, no to głupia jestem po prostu. Ale dobra, następny festiwal właśnie gdzieś tutaj w naszej miejscowości, kiedy on będzie? Prawdopodobnie w piątek, tak. Festiwal Światła od 18, to sobie właśnie w piątek wtedy musimy to zrobić. Oprócz tego możemy się moczyć jeszcze w gorącym źródle i pójść na sanki. To zróbmy to w tym momencie, to od razu polecimy sobie z tą aspiracją trochę bardziej. Powiem szczerze, że ta aspiracja jest naprawdę łatwa. <laughs> Tak sobie teraz myślę, bo to trzeba zrobić parę rzeczy po prostu w mieście i to wszystko jest zrobione. Także niech on się moczy właśnie tutaj w tym gorącym źródle. Tutaj zaraz przyślemy naszą simkę, bo ona jest aktualnie w pracy, ale kończy o 21 i przyślemy ją tutaj, żeby ona sobie poćwiczyła dalej na tej skałce. A naszego sima wtedy wyślę po prostu na te sanki, żeby zjechał 3 razy. Idź na sanki 3 razy. Aha, że nie zjedź 3 razy, tylko 3 razy idź. No dobra, no to może to zrobimy. Ej, czemu to mi się zresetowało? Ej, patrzcie, zresetowało mi się. Przecież ona to wszystko miała już tutaj zrobione. Co to ma być? No miało być wykonuj zjazdy, no to przecież to zrobiliśmy i odnieść kontuzję. No jeju. Muszę to od nowa robić. No znowu mi się Simsy zepsuły. Nie wierzę, co się dzieje w ogóle. No ale dobra, to są akurat łatwe rzeczy, to od razu mogę sobie to zrobić. Dobra, właź tam, nie będę się przejmować na razie tobą. Ile to masz się moczyć w ogóle przez długi czas? Ile to znaczy? Do uzyskania premii całkowite odprężenie. No dobra, to siedź dalej, nie wiem, <laughs> niech se siedzi. O, udało się, dobra, szybko poszło. O, dobra, teraz możesz już kontuzję odnieść, także niech ona sobie tutaj łazi i... Aha, a dobra, teraz mi się... No patrzcie, co tu się w ogóle stało. Nagle już mam to wszystko zrobione. Simsy są zepsute, nie wiem dlaczego, co się stało, nie mam pojęcia. Ale dobra, niech nasz panda Lee tutaj sobie idzie na tą ośną łączkę i sobie po prostu pozjeżdża jeszcze tutaj. Idź na sanki, zjedź sobie jeden raz i po prostu 3 razy mu ustawię, żeby to zrobił. Big plan, to jest po prostu genius plan. Dobra, naprawdę jest łatwa ta aspiracja. No on sobie jeździ na sankach, jakoś pałeczkami sobie je. Aspirację naszej simki zaczęliśmy robić wcześniej i skończymy prawdopodobnie później, ale ja jeszcze muszę zobaczyć, co trzeba zrobić w tym trzecim poziomie. No i co, zagramy sobie chyba ostatni dzień właśnie, ale to będzie bardzo nudny dzień, bo tutaj nasz pandali idzie za 2 godziny do pracy, a raczej za godzinę, a nasza simka ma właśnie wolne, więc my sobie po prostu z nią poćwiczymy tą wspinaczkę. Jeszcze nam tutaj przyszły rachunki, więc jesteśmy o 700 simolonów teraz biedniejsi. Ta umiejętność wspinaczki trochę nam tutaj źle idzie, powiem szczerze, w sensie źle, no bardzo już powoli. Ale dobra, mam nadzieję, że trochę bardziej się zbliżymy jeszcze na sam koniec tutaj. Dobra, ona znowu ma kontuzję, nie wiem, dlaczego ona ma tą kontuzję, może dlatego, że ja jej ciągle tą wybieram sesja wspinaczkowa na kraju, ale to tylko dlatego, bo mam wrażenie, że wtedy jakoś tak więcej może te umiejętności się zwiększają, ale to też może nie jest prawda, nie wiem, w sumie nie sprawdzałam. A bo wiecie, co sobie tak myślę, że może nie ma już sensu czekać na te dzieci, bo już Panda Lee, znaczy no, nasza simka za 4 dni już będzie dorosłą, nasz Panda Lee za 26 dni będzie już staruszkiem, więc sobie myślę, że może już warto by było już o to kolejne pokolenie się postarać i no niestety jesteśmy w tym odcinku oszukani na spadek, czyli nie rozbudujemy sobie nie wiadomo jak tego naszego domu, ale oczywiście no postaramy się jeszcze w przyszłym odcinku trochę tych naszych pieniędzy zrobić sobie, żeby właśnie tutaj zrobić jakąś taką dobudówkę. Także wydaje mi się, że to by było na tyle właśnie w tym odcinku. W następnym odcinku sobie już rozbudujemy, mam nadzieję, ten dom. W następnym odcinku też te dzieci będą się rodzić i ja się zastanawiam, dlaczego nasza simka ma rękawiczki. Czy ja jej to ustawiłam? No przecież to jest niemożliwe, że <gasps> wiem, dlaczego ja jej nie zdjęłam tego sprzętu wspinaczkowego. Weź to zdejmij. <laughs> Tak, to dlatego, co jest? Ej, dobra, to myślałam, że to się samo zdejmie czy coś. No i co, żegnam się z wami, zostawcie lajka pod tym filmem i widzimy się właśnie za tydzień.